Imiennik, część druga, Adam. Imię Adam pochodzi z języka hebrajskiego, co oznacza człowiek lub z ziemi ulepiony. To symbol kogoś twardo stąpającego po ziemi, ale nie pozbawionego wrażliwości. Typowe cechy? Odpowiedzialny i konkretny. Często bierze na siebie więcej niż musi. Ma silne poczucie sprawiedliwości. Może sprawiać wrażenie zamkniętego, ale jak się otworzy, to na 100%. Adam to imię z biblijną historią i głębokim przekazem. W Polsce popularne od wieków. Kojarzone z mężczyzną silnym, ale i emocjonalnie obecnym. Adamie, nie wszystko musisz kontrolować. Masz prawo odpocząć, odpuścić i zaufać. Twoja wartość nie zależy od tego, ile zrobisz, ale kim jesteś. A ty jakie imię chcesz usłyszeć w następnej części? Daj znać w komentarzu, wybiorę te, które najczęściej się pojawi.